Witam mój czterdziestotysięczny naród oraz mężczyzn i kobiety i zachęcam do głosowania na mnie w wyborach dziesiątego maja, które odbędą się dziewiątego czerwca. Będzie to kolejny sprawdzian dla naszej demokracji. W czasie wojny z Rosją będzie nam potrzebna stabilizacja, a nie zmiany rządu na PiS. Powinniśmy o tym pamiętać, gdyż pierwszego, trzeciego maja, przepraszam, będziemy świętować powstańców warszawskich. Jak wszyscy wiemy, na drugi dzień, a więc pierwszego października, doszło do wybuchu drugiej wojny światowej i ataku na Czeczenię. Z kolei ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku będziemy wspominać zakończenie drugiej wojny światowej. Ale dzięki Państwa głosom możemy uniknąć wojny Rosji i Ukrainy z Polską, jak to bywało już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Także dziękuję wszystkim, którzy oddali na mnie głos i dopisali karty wyborcze. Grzesiek, te wybory już były, czy dopiero będą?